Hejka kochani, witamy na kolejnym filmiku na naszym kanale. E, właśnie się szykujemy do wyjścia z domu. E, lecimy szybko na siłownię, a później jedziemy do Castoramy. Muszę odebrać rurę, bo będziemy dzisiaj naprawiać e, umywalkę w łazience. A tak w ogóle to ufarbowałam rano włosy. Nie wiem, czy widać jakąś różnicę. To jest ta farba, którą kupiłam ostatnio, ten y, czekoladowy, czekoladowy brąz chyba się nazywała. Y, wyszły dosyć ciemne, myślałam, że wyjdą jaśniejsze, ale mam nadzieję, że jak umyję głowę kilka razy, to one się jednak jeszcze troszkę wypłuczą. Ale no tak czy siak widać taką poświatę brązową, więc nie są czarne, ale chciałabym chyba jeszcze troszeczkę z tego koloru zejść. A jak mieszkaliśmy w Anglii, to wiecie, nie pamiętam, jaki kupowałam kolor tej farby i w ogóle z jakiej firmy była ta farba, ale mam wrażenie, że miałam jaśniejsze włosy. Pan już czeka w samochodzie.
Dzień dobry.
Oczywiście, o, oczywiście z kawusią.
Dzień dobry, dzień dobry. Pre-workout. Caffeine.
Musimy kupić te kubeczki papierowe, bo za każdym razem wozić taki kubek.
Nie, nie problem. It's alright.
Gotowy, bejbuś?
Gotowy.
I ja nie pamiętam żadnych aktywności fizycznej w szkole. Podjechaliśmy pod Castoramę. Ja, wiecie co, ostatnio jak zamawiam cokolwiek z Castoramy,
Oh, look at this. <laughs> O matko bosko.
w ogóle wjeżdżaliśmy tutaj na Castoramę i gościu już zobaczył hot dogi i, i zapiekanki i on stwierdził, że on będzie jadł po siłowni. Nie ma. Pięknie, bejbuś.
Dzień dobry.
No i dobra, słuchajcie, jak zamawiam teraz coś z Castoramy, to zamawiam sobie przez ich stronę i odbieram w takim paczkomacie Castoramy i dla mnie to jest super opcja, bo chyba po dwóch godzinach można już odebrać to, co zamawiacie. I też można później, znaczy wiecie, można sobie przyjechać i odebrać kiedy chcecie i tak naprawdę nie trzeba chodzić po sklepie i tego szukać, bo czasami jest tak, że nie macie po prostu czasu i podjeżdżacie sobie później. I dla mnie to jest super opcja, bo nie muszę wchodzić do sklepu, więc bardzo rzadko robimy takie zakupy, zakupy normalnie w Castoramie, chociaż powiem Wam, że przez budowę to jesteśmy w Castoramie naprawdę regularnymi klientami. Ale no, jeżeli macie coś takiego większego, bardziej gabarytowego, to nie zmieści Wam się w tym takim paczkomacie, tylko trzeba odebrać ze środka. Dobra, spróbuję zeskanować sobie ten kod. Zobaczymy, co to z tego będzie. Mamy. Dzięki, dzięki. Taka właśnie rura była mi potrzebna, bo to, co mamy teraz w domu, jest trochę e, za krótka, bo niestety ją ostatnio podcinaliśmy, ale to już Wam wytłumaczę wszystko, jak będziemy w domu, co się porobiło i czemu wymieniamy, bo naprawdę masakra się zrobiła.
Oh, matko bosko. Sylvia, look at the cl- clouds.
Mm.
Oh, damn.
Ale chyba ma nie padać dzisiaj.
That looks unreal. Huh?
Chyba ma nie padać.
No?
Nie.
Oh, they look so unreal. It looks like they're just gonna fall down. Oh my god. <laughs>
Ale jesień w Polsce, ona jest piękna, zobaczcie na te drzewa.
Tak, tak. It's all golden now.
Liście, tak, kolorowe.
Mm. No, bardzo dobra.
Pięknie to wszystko wygląda.
What's golden in Polish?
Złoty.
Złote. Złote? Złote is currency, no?
Pamiętacie? Właśnie o tym wam mówiłam w ostatnim filmiku. Nie ma nikogo.
Chabi.
Proszę. Gorzej by było, jakby były niezamknięte. Dobra, teraz się nie dostaniemy do domu.
Zapraszam.
Co tutaj się wyprawia?
No, I don't like the skin of the kielbasa. So it, it affects my eating abilities.
Gościo przyjechał do Polski i co je? Kiełbaskę. A tutaj zobaczcie, teścio mu kupuje.
So,
Yy, jak to się nazywa?
serek, uh, se...
Taka szynka z serkiem. Pizza to się chyba nazywa.
No bardzo dobra.
Ten teściu to cię naprawdę rozpieszcza.
Mm.
Co chcesz na, na śniadanie?
Pytanie na śniadanie?
Nie, co chcesz jeść na śniadanie?
Healthy. Healthy food. Protein sorted. I was thinking of uh, oats, um, kaszanka.
Mhm.
No, nie kaszanka? Owsianka. Owsianka. Owsianka, a little bit of, you know, blueberries and tak, dziękuję.
Dobrze.
This kielbasa, there are two types of kielbasa, Polska. One is very hard. You know this hard kielbasa. It doesn't sound <laughs> very good. <laughs> What I'm saying. Hard kielbasa, and this is the soft one. No, bardzo dobra in kanapka, in anything, you know. Mm.
Ta może ma więcej tłuszczu, dlatego jest taka mięciutka.
Tak. Whatever is what is bardzo.
A byliśmy w ogóle wczoraj na giełdzie i e, widzieliśmy taką maszynę do e, robienia kiełbasy.
We will get it when we shift in our dom.
Mer będzie <laughs> robił kiełbasę.
<laughs> That's the first thing. <laughs> Kiełbaska, kurczaka, grill, grillami.
Stój. Sprzątam w łazience. Yy, pokażę Wam, o co chodzi. Yy, okazało się, że ta rura jest jednak za gruba, więc będę musiała ją wymienić. Yy, długość jest ok, bo zawsze można ją przyciąć, ale niestety jest za gruba, więc muszę ją dokładnie zmierzyć. Yy, jaki rozmiar, o, jaki rozmiar potrzebuję i wtedy będziemy dalej myśleć. Tu już szuflada jest wyjęta, yy, tą też muszę wyciągnąć. Tam w ogóle stoi miska, bo tutaj mieliśmy problem właśnie z syfonem. Teraz już wymieniłam go na nowy, więc można używać spokojnie zlew, ale zaraz Wam pokażę, co się tak naprawdę wydarzyło. Słuchajcie, jeśli nadal tego o mnie nie wiecie, ja jestem bardzo dużym majsterkowiczem. Taka ze mnie trochę Zosia Samosia, po prostu próbuję robić wszystko sama.
Sprawia mi to też, wiecie, taką przyjemność, że ja zawsze coś tam sobie naprawię, podziubdziam, żeby coś y, działało. Na przykład Meru nie lubi za bardzo takich rzeczy, ale ja za to lubię, więc się tak uzupełniamy w związku, co ja wydaje mi się, że jest słodkie, bo dużo osób też myśli, że facet powinien zajmować się właśnie takimi rzeczami, że to, wiecie, zadanie dla faceta, a ja bardzo się cieszę, że mm, próbuję odnaleźć w sobie taką zaradność i że jestem samowystarczalna. O. Wiadomo, jak jest coś takiego ciężkiego do zrobienia, coś, gdzie, nie wiem, trzeba coś ciężkiego podnosić i tak dalej, no to oczywiście wołam Meru, żeby mi pomógł z tą swoją mocą, bo widzieliście dzisiaj jego <laughs> mięśnie, więc te mięśnie oczywiście też się czasami przydają, ale ogólnie lubię sobie sama tak dziubdziać. Nawet kupiłam ostatnio, pokazywałam Wam chyba, kupiłam pilarkę ukosową <laughs> i już ją wypróbowałam i jest naprawdę świetna. I nie wiem, czy to jest w ogóle wiek, że wcześniej może, wiecie, jak byłam nastolatką, to e, nie wiem, kupno ciuchów czy nowych kosmetyków sprawiało mi radochę, a teraz właśnie taka pilarka i cięcie i, i tego typu sprzęty e, mnie fascynują, więc to jest dziwne, ale dobra, nie, nie, nie rozmawiamy tutaj o naszych dziwnościach i upodobaniach, ale pokażę Wam, co się stało właśnie z syfonem od ym, umywalki w łazience. Więc mieliśmy wcześniej taki sam syfon, jak jest zamontowany teraz, taki złoty i wszystko ładnie, pięknie, aż któregoś dnia, jak odsunęłam szufladę, patrzę, mokro w szufladzie. Mówię, kurde, co się dzieje? I wiecie, mój tak używa łazienkę, że czasami po prostu wszystko jest mokre, więc na początku próbowałam zgonić e, po prostu na niego, że to on zachlapał jakoś, jak, jakimś cudem zachlapał do środka szuflady, ale okazało się, że nie, że ta część jest dziurawa. I chwilowo podstawiłam też wtedy miskę, żeby mi nie leciało do szuflad, więc szuflady wyciągnęłam, postawiłam miskę, ale zobaczcie, co tutaj się stało. Jak to zobaczycie, to patrzcie. Widzicie? O! Nawet mogę sobie tutaj oko wsadzić i, i mogę sobie przez to patrzeć. Masakra. Tak wyżarło. Nie wiem, czy to jest od środków czystości, czy od czego, czy to też jest spowodowane tym, że tutaj jest bardzo taka twarda woda. Nie wiem, ale wygląda to fatalnie. Jest po prostu wyżarta dziura. Więc oczywiście, że będzie ciekło. Jak jest dziura, nie? No i nic. Zamówiliśmy w międzyczasie, ja pokażę Wam. Zamówiłam w międzyczasie mm, taką opcję z Castoramy, to kosztowało kilka groszy, ale potrzebowałam coś na zaraz, żebym po prostu była w stanie używać zlew. I to zdało zadanie tak naprawdę, ale powiem Wam, że bardzo słabe dali do tego uszczelki i niestety te uszczelki nie dały rady i nadal ciekło tutaj spod uszczelek, więc użyłam starej uszczelki, ale to było tylko tak w międzyczasie, bo zamówiliśmy wtedy takie samo Taki sam syfon jak ten stary, tutaj widzieliście, już Wam pokazałam, ale okazało się jednak, że właśnie ta rura jest za krótka teraz. Znaczy wszystko jest podłączone i można ten, tą umywalkę używać i nic się nie leje, więc jest wszystko super, ale ze względu na to, że teraz ta część jest trochę za długa, nie mogę włożyć szuflady, a jeśli nawet ją włożę, to nie będę w stanie jej odsunąć, po prostu ta część będzie zahaczać. Więc potrzebuję taką rurkę, tylko jednak troszeczkę chudszą, bo myślałam, że to jest ten rozmiar, ale to jest jednak delikatnie jest za dużo, nie wiem, czy to jest czterdziestka, yy, więc muszę ogarnąć trochę mniejszą. Yy, I, i tyle. Więc powiem Wam, że takie rzeczy w ogóle nie są trudne. Yy, łatwo się to wszystko robi i chciałam Wam to dzisiaj pokazać, jak to robię, ale niestety mam złą rurę. Tutaj oczywiście chodzi mi o wymianę tej rurki. Jest ona delikatnie za krótka, bo jeżeli włożę tu szufladę, widzicie, tutaj są te, jak to się nazywa? No to, to takie do szuflady, więc to idzie dosłownie na tej samej wysokości, co kończy mi się tutaj ten syfon, więc nie zmieści się szuflada. Więc trzeba to zrobić w ten sposób, że tą rureczkę kupimy dłuższą, tu trzeba trochę podnieść, wtedy to kolanko będzie na tej wysokości, no i chociażby o tą wysokość, bo więcej wydaje mi się, że tutaj nie nacuduję, będzie można właśnie podnieść ten syfon i mam nadzieję, że da się włożyć szufladę, bo inaczej to nie wiem. Chociażby wiecie co? Zobaczmy, czy to jest taka sama długość. Hmm. Chyba mniej więcej taka sama, może odrobinkę. Ta stara jest krótsza, ale naprawdę jakieś pół centymetra. W ogóle moja teściowa jest w szoku. Za każdym razem, jak ona do nas dzwoni, to ja mam nowe zadanie. Robię coś innego, coś innego naprawiam, coś sprzątam, coś cuduję. I dla niej to jest w ogóle niepojęte, że ja robię takie rzeczy i że w ogóle ja lubię <laughs> robić takie rzeczy. Yy, więc nawet jak jestem u nich i coś trzeba zrobić, to ja też lubię takie, wiecie, pójść, zobaczyć, może coś tam uda mi się naprawić i dla nich to jest dziwne. Czy to jest dziwne? Powiedzcie, że to nie jest dziwne, to jest fajne. Dostaliśmy od babci gołąbki z jej popisowym, popisową bardziej taką zupką pomidorową, bo moja babcia robi gołąbki e, inaczej. Słyszałam, że właśnie dużo osób je gołąbki z takim gęstym sosem, ale powiem Wam, że ja nigdy nie jadłam gołąbków właśnie w takim stylu, e, więc jak kiedyś wrzuciłam filmik na TikToku czy Instagramie, to tam, powiem Wam, wywołałam wojnę. Wielka kłótnia, jak powinno się jeść gołąbki. Niektórzy mówią, że gołąbki tylko z ziemniakami, niektórzy, że tylko zasmażane, że z gęstym sosem. A moja babcia właśnie robi w takiej, yy, z taką zupką podaje, że ona gotuje te gołąbki w takiej zupce jakby pomidorowej. Taka zupka gołąbkowa, nie wiem jak to nazwać, ale to jest przepyszne. Ja naprawdę uwielbiam takie gołąbki. Próbowałam kiedyś.
Odtworzyć te gołąbki z babci przepisu, ale niestety nie wyszły takie, jak babcia robi. A szkoda. Po prostu nie wiem, nie wiem, czego mi tam zabrakło, że nie smakowały tak e, jak e, babcine. A i w ogóle ostatnio, jak byliśmy u babci, to nagrywaliśmy wspólnie filmik, e, jak babcia próbuje indyjskie danie z winiary, więc jak macie ochotę zobaczyć, to wpadajcie do nas na Instagram i zobaczycie tam reakcję babci, czy smakują jej, wiecie, takie indyjskie smaki, bo pierwszy raz jadła takie indyjskie danie. Zostały nam dwa gołąbki, no i ta zupka. Szybko to podgrzeję w garczku i zrobimy Wam recenzję babcinych gołąbków. Proszę, bejbuś, proszę, gołąbek. Trochę mi się zalał talerz, ale uważaj, bo gorące.
O, dziękuję. Dzięki, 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 dzięki.
Poczekaj. Gorące, gorące.
Ach, Bebu, jestem indyjski, nie gorąco. Mm.
Hm.
Matko, it was too much gorąco, babu.
No i po co te popisy? Po co te popisy?
Mm.
Pomału.
Jezu, smakuje so how will I...
Pomału, poczekaj dwie minuty, ostygnie.
No nie, nie poczekaj.
Poczekaj, przyniosę swoje. Poczekaj na mnie.
You poczekaj.
Nikt tak nie robi gołąb- gołąbków jak babcia.
Bardzo dobra, babciu.
No. Babci gołąbki są najlepsze.
Mm.
Ej, czego tam szukasz?
Co?
Czego szukasz w lodówce?
Jestem głodny.
Dopiero zjedliśmy gołąbki. Właśnie przynoszę talerze do kuchni.
I thought this was this. I thought gołąbki is like a starter, like appetizer. Where's the main course? Okay. You want me to make something for you?
<laughs>
Biryani?
No.
Tak?
Mhm.
Okay.
Kochani, na dzisiaj to już tyle. Pa!
Oh.